Dzisiaj ludzie mówią o wolnych związkach. To ksiądz Dziewiecki zdemaskował. Wolny związek, zwróćcie uwagę, związek, związane. Jak związane, to niewolne. Poproszę kłódkę, co otwiera drzwi. Poproszę nożyczki, co skleja. Poproszę klej, co rozkleja. Nie ma wolnego związku. Związek to jest związek. Ja się rzeczywiście do kogoś z kimś związuję. I może podsumuję te rozważania o miłości, która jest miłością Trójcy Przenajświętszej. Podsumuję je jednym obrazem. Jechałem kiedyś pociągiem z Warszawy do Otwocka, takim niebieskim. To był drugi dzień świąt Wielkiej Nocy. Ludzie wracali z gości, z przyjęć. I weszło młode małżeństwo z takim 4-5-letnim synkiem. Usiedli sobie w pociągu na ławce, a dziecko posadzili naprzeciwko siebie. I stała się rzecz nieprawdopodobna. Mąż przytulił żonę. To jest taka dziwna tajemnica, że chłopak przytula dziewczynę, dopóki są jeszcze przed ślubem. To przytulają w pociągu, w autobusie, w galerii handlowej, potem jakieś te przytulania ustają. Patrzę, nie wierzę własnym oczom, oni byli małżeństwem, mąż przytulił żonę, ona położyła głowę na ramieniu, on tak przytulił głowę do swojej głowy i tak jadą. Dziecko patrzy na rodziców i mówi, ja też tak chcę. To tata wziął tego dzieciaka i przytulił go i jechali we trójkę. Ja tutaj udawałem, że wyglądam przez okno, aż było ciemno, więc oni mi się odbijali ładnie, więc podglądałem ich bezczelnie i nie mogłem się napatrzyć na coś, co w nich widziałem. Jak ten dzieciak patrzył się, jak tata kocha mamę, jak mama kocha tatę. On się po prostu nie mógł nacieszyć. Facet patrzył na żonę, jak kocha jej syna, a syn patrzył, jak kocha jego żonę. A ta pani była w niebo wzięta, jak jej mąż kocha syna, a syn kocha tatę. I jechali i powiedziałem, to jest Trójca Święta. Zakochać się w czyjejś miłości, zakochać się w czyjejś miłości. Nie tylko bądź dla mnie, dla mnie też. Dawaj mi, ja tobie będę dawał, ale dawaj innym. Miłość jest wolna. Miłość wymaga wolności, miłość nie może być przywiązaniem. Jeśli kogoś kochasz, to pozwól mu odejść. Pamiętacie to? Jeśli kochasz, to pozwól mu odejść. Jeśli cię kocha, wróci. Jeśli nie wróci, nigdy cię nie kochał. Jeśli nie wróci, nigdy cię nie kochał.